Więc zacznijmy od clou naszej prezentacji, czyli czym jest Robot Framework. Ogólnie rzecz biorąc, Robot Framework jest dosyć prostym narzędziem, a przynajmniej narzędziem z niskim progiem wejścia testowym. Jest to open source z dosyć żywym community, dzięki czemu rozwija się bardzo szybko i ma bardzo porządne możliwości. Jest to tak naprawdę kombajn testowy, którym możemy opędzlować jednocześnie API, UI, znaczy UI webowy, plus tutaj mobilki, mamy dostęp do baz danych, biblioteki cały czas są nowo tworzone, więc mamy możliwość wejścia po SSH i tak dalej, i tak dalej. Możliwości jest bardzo dużo. Stoi co prawda narzędzie głównie na Pythonie, ale w Javie można też dopisywać dodatkowe biblioteki oraz niektóre biblioteki już dostępne też są napisane w Javie, więc to nie jest problemem. Ale dlaczego ważny byłby dla Was Robot Framework, albo czemu moglibyście, przepraszam, zainteresować się tematyką automatyzacji testów jako takiej? Przede wszystkim w naszej pracy często jest dużo powtarzalnych zadań tak naprawdę, tak? Musimy coś codziennie klikać, musimy codziennie sprawdzać, czy przeszły jakieś joby, musimy sprawdzać, czy albo wykonywać jakieś proste manualne zadania, które właśnie za pomocą Robot Frameworka, dzięki temu, że szybko go się zestawia, można zautomatyzować, wrzucić na przykład w pipeline'a Jenkinsowego i mamy zautomatyzowane coś, co by nam zajmowało powiedzmy pół godziny, godzinę dziennie. Tyle samo poświęcając po prostu jednego dnia na to, żeby to opisać. I tutaj właśnie jest wspomniane jeszcze, że jest to keyword driven, czyli tak naprawdę nie piszemy kodu per se, tylko działamy na keywordach, które wykonują ukryty pod nimi kod. Czyli keyword w tym momencie jest po prostu naszym nośnikiem, do którego przerzucamy argumenty tego, co chcemy zrobić. Więc przykładem keyworda jest to tutaj move to contracts, czyli jeden z keywordów używanych do nas, czyli tutaj to jest przejście na stronę kontraktów. I Move to contracts jest customowym keywordem, czyli jesteśmy w stanie stworzyć sobie keyworda, którego nazywamy, a następnie ze stockowych poniżej jesteśmy w stanie stworzyć akcję. Czyli mamy tutaj wait until element is visible, czyli contracts, tutaj contracts element i click element, contracts element. Czyli co się dzieje? Czekamy, aż dany element na stronie, czyli w tym wypadku przycisk contracts pojawi się i klikamy go, powodując tym samym przejście na ekran kontraktów. Ale co się dzieje pod spodem? Dzieje się pod spodem, jeżeli wejdziemy sobie głębiej, czyli przykładowo poczekaj, aż jest tutaj, znaczy aż element się pojawi. Widzimy, że jest tutaj kod, znaczy co jest to Selenium WebDriver pod spodem, który właśnie szuka, już bezpośrednio się z naszym WebDriverem komunikuje i szuka danego elementu, a właściwie czeka na jego pojawienie się.
I tutaj mamy też przykładową dokumentację. Dokumentacja Robot Frameworka jest dosyć fajna, jeżeli chodzi o jej przejrzystość. Podstawowe biblioteki, takie właśnie jak Selenium, String, DateTime, XML, Database i tak dalej, i tak dalej, mają właśnie tego typu dokumentację, gdzie po prostu jest bardzo dokładnie przedstawione wszystko, co znajduje się w danej bibliotece. Sam wstęp do tego jest też dosyć rozbudowany, czyli na przykład jeżeli tutaj widzimy, mamy Locating Elements odnośnik. Na stronie biblioteki jest po prostu, jeżeli ktoś nie wie, jak na przykład znajdować elementy UI-owe, czyli na przykład jak korzystać z XPathów, jak skracać ścieżki itd., itd. Wszędzie są odnośniki, gdzie można z tego skorzystać. No i tutaj mamy właśnie click button, co się dzieje, jakie przyjmuje argumenty. I struktura projektu też jest bardzo prosta. Tak naprawdę projekt składa się z trzech głównych folderów. Oczywiście można to rozbudować przy bardziej skomplikowanych i my to mamy bardziej rozbudowane, ale na tutaj potrzeby naszej podstawowej prezentacji przyjmijmy, że to są trzy główne foldery. Pierwsze to są resource, w których wrzucamy nasze pliki z keywordami oraz dodatkowe rzeczy, które na przykład napiszemy. W resourcach mogą być na przykład customowe biblioteki. Dodatkowo mamy resulty, czyli jak wiadomo to, co nam wypluje, i testy, gdzie same testy zostały napisane. Za chwilę pokażę, jak to dokładnie wygląda i puszczę przykładowy test, żebyście mogli zobaczyć, jak to działa. Ale tutaj benefity naszego narzędzia, no to jest szybka automatyzacja powtarzalnych zadań, łatwy próg wejścia do nietechnicznych członków zespołu. I to jest właśnie część, która może odciążyć Was przynajmniej trochę. Jeżeli macie jakieś nietechniczne osoby, które mają wolne przeroby, ale chciałyby się nauczyć czegoś więcej, możecie pokierować ich właśnie do tego typu prostego narzędzia, dzięki czemu mogą zacząć automatyzować część zadań, automatyzować część testów. Przykładowo, u nas w firmie jednym z ważnych części jest automatyzacja przerabiania dokumentów z formatu A do formatu B. Jest to, powiedzmy tak, przez wiele lat testowanie nie było głównym, że tak powiem, skupieniem. Na szczęście no, od pół roku, kiedy jestem w firmie, staram się to zmienić. Ale ogólnie rzecz biorąc, problem polegał na tym, że mamy tutaj setki możliwych przejść pomiędzy dokumentami, których manualne testowanie za każdym razem jest praktycznie niemożliwe. Były ogromne problemy z regresją, gdzie jedna zmiana potrafiła niszczyć kilka różnych transformacji, Przez co, no, wiadomo, klienci byli niezadowoleni. Dlatego też dzięki zestawieniu właśnie prostych kroków, które zobaczymy w dalszej części prezentacji jako case study, udało nam się w bardzo szybki sposób zoptymalizować proces testowy, dzięki czemu przykładowo w tym momencie mamy prawie 400 case'ów badających przejścia pomiędzy dokumentami, które odpalają się w ciągu niecałych 2 minut. Nasz przykładowy test jest to test sprawdzający, czy są dostępne loty na stronie Blaze Demo. Więc jeżeli chcemy sobie puścić nasz test, puszczamy za pomocą komendy robot, za pomocą output dir określamy, gdzie lecą nasze resulty i co chcemy odpalać, czyli folder tests, search flights robot, czyli nasz jedyny w tym momencie plik z tego folderu do odpalenia. Więc lecimy, odpalamy i zobaczymy, czy będzie widoczne. OK. Więc jak widzicie, jesteśmy w stanie wejść sobie na stronę. Ustawiłem 500 milisekund pomiędzy kolejnymi akcjami, dlatego, żeby to było widoczne, bo normalnie to działa dużo szybciej. No ale jak widzimy, test został wykonany. I to jest jeszcze fajne w Robot Frameworku. Jeżeli wejdziemy sobie w rezultaty wykonania naszego testu, mamy w dosyć prosty i wyraźny sposób opisane dokładnie, co się dzieje. Czyli jeżeli coś nie działa, jesteśmy w stanie bardzo szybko zdebugować. Czyli na przykład pod setupem mamy open homepage, czyli pod keywordem open homepage co się dzieje. Czyli tutaj mamy set Selenium speed 500 milisekund i open browser do URL-a i browsera. Tak samo jeżeli sobie otworzymy test, mamy cały flow testu wypisany w dosyć prosty sposób. I teraz pytanie do Was. Jak myślicie, jakie są różnice pomiędzy Windowsem a Linuxem, które utrudniałyby porównywanie dokumentów?
Separator w ścieżce do plików.
Separator ścieżki do plików to jest raz, a co w całym pliku?
Ścieżka dostępu. Ścieżka dostępu.
Dokładnie. Czyli potrzebowaliśmy jeszcze różne typy dokumentów, gdyż są to dokumenty tekstowe, XML, JSON i PDF w formacie niezależnym od platformy. Dodatkowo mieliśmy dużo pól dynamicznych, ID-ki, timestampy, inne hasze, które były generowane przy każdym wysłaniu dokumentów, których po prostu nie chcieliśmy. No i właśnie tutaj różnorodność typu dokumentów.
Co do tego użyliśmy? Użyliśmy kilku bibliotek, czyli string, XML, JSON Library i PDF to text. Właśnie tutaj z PDF-em, PDF to text jest na PDF Minerze postawiony. Nie wiem, czy ktoś kojarzy. Jesteśmy w stanie po prostu wyciągnąć wartość tekstową z danego pliku PDF i porównywać to już później jako plik tekstowy. No i tutaj mamy właśnie porównywanie części tekstu, ze względu na to, że w wielu przypadkach zwracany jest ten plik tekstowy, gdzie timestamp znajduje się albo na samym początku, albo na samym końcu. Więc jeżeli zwrócimy uwagę na to, co tutaj się dzieje, mamy plik, który jest plikiem bazowym i plik, który dostajemy z naszej transformacji. Jeszcze jako tutaj wstęp, mamy po prostu wystawiony API, do którego uderzamy, przekazując jako argument plik wyjściowy i dostajemy plik po danej transformacji. I właśnie ten plik po danej transformacji mamy tutaj porównywanie. Więc żeby pliki, działanie na plikach były takie same, na początku robimy plik zweryfikowany, czyli zaciągamy plik, stripujemy stringi, żeby usunąć znaki końca linii i dzielimy na linię. Następnie plik temp też ściągamy, stripujemy i ustawiamy go jako variable. No i teraz magia, która się dzieje, no to właśnie additional strip short, czyli to w zależności od tutaj od systemu, jeżeli zostanie wykryty OS równy 0, czyli Windows, jest to robiony dodatkowy strip, czyli po prostu jeden znak na samym końcu jest usuwany i tym prostym sposobem jesteśmy w stanie bez problemu porównywać pliki tekstowe Windows, Linux bez żadnych dodatkowych kombinacji. Co prawda to rozwiązanie ma jeden minus. Za każdym razem musimy podawać end character, bo jeżeli go nie podamy, a pojawi się Windowsowy case, w tym momencie nie, znaczy można byłoby to zrobić dalszą ifologią oczywiście, ale zależało nam na jak najszybszym rozwiązaniu, którym po prostu każdy junior może wejść i podebrać po prostu gotowe klocki i szybko sobie z nich testy zestawiać. Więc po prostu dodatkową ifologią można by to było zrobić, ale to by wymagałoby dodatkowej dokumentacji i tak dalej i dodatkowego zagłębiania się w temat. I teraz pytanie do Was. Jak byście coś takiego rozwiązali w Javie?
Las rąk, ale ktokolwiek chętny może?
JUnit w jakimś normalnym środowisku do unit testów. Po prostu użyć runnera unit testowego i zrobić jakiś taki framework.
Coś podobnego jak tutaj, tak? Czyli po prostu w JUnicie. A jeżeli byś musiał to zrobić na poziomie kodu, czyli niezależnie od, przykładowo, dostajesz dokument i ten dokument musi być obsługiwany zarówno na Windowsie, jak i na Linuxie, jest case sensitive i w ogóle wszystko sensitive i musi być przetwarzane odpowiednio.
No to jestem w Javie, jestem mogę wykryć, w którym systemie operacyjnym pracuję i w kodzie testu mogę to uwzględnić.
Dobrze, czyli tutaj ogólnie mamy, jak widać, w JUnicie bardzo podobne możliwości. No i tutaj porównywanie XML-ów. Tutaj z kolei zrobiliśmy też split to lines, ale głównie po to, żeby móc podmieniać linie, które nas nie interesują. Czyli w tym momencie mamy for loopa, który jeżeli wykryje nasze element, którego chcemy podmienić tekst, podmienia go po prostu na tekst do not check i później po prostu sprawdzamy nasze pliki. Natomiast pytanie, czy ktoś kojarzy właśnie XML patha? Jak określać pathy w XML-u, jak tutaj akurat jest prosty przykład dla jednego pliku. Czyli mamy dwa główne nody naszego pliku XML. Jeden to jest transport frame, drugi content frame i zagłębiamy się do pola timestamp. Jest to podobne do JSON patha w pewien sposób, gdzie właśnie od najwyższego elementu przechodzimy na najniższe z możliwością identacji, który na przykład, czy ID 1, 2 i tak dalej, i tak dalej, nas interesuje. No i na samym końcu porównywanie PDF-ów. Czyli tutaj właśnie skorzystaliśmy z biblioteki PDF to Text, która po prostu minuje naszego PDF-a i wyciąga z niego wartość tekstową dokumentu, bo w tym wypadku nie do końca obchodzi nas, jak wrzucone jest logo, czy tabelka jest równa i tak dalej. Nas interesują dane tak naprawdę rozliczeniowe, bo nie oszukujmy się, no, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo danych, bezpieczeństwo transakcji, no to dużo ważniejsze jest, żeby kwoty się zgadzały, niż żeby logo kontrahenta było wyświetlone w odpowiednim miejscu. No i poza tym to też jest szybkość wykonywania testu, bo w innych przypadkach musielibyśmy gdzieś ten PDF wyrzucić i porównać go za pomocą porównywania obrazu, czyli ten krok z setnych sekundy zmieniłby się no, w kilka, kilkanaście sekund. Na jednym to jest co prawda nieduża zmiana czasowa, ale jeżeli już będziemy mieli takich przypadków kilkaset lub jak będziemy mieli docelowo kilka tysięcy, no to już wtedy robi się dosyć duża różnica. I teraz tak, prezentacja narzędzia to już trochę zrobiliśmy wcześniej, więc zaprezentowałem narzędzie i to by było na tyle, jeżeli chodzi o moją prezentację.